Tony Beets i Minnie Beets stoją w obliczu szokującego rozłamu. A powód, dla którego to nastąpiło, pozostawi cię bez słowa. Przez lata ich imperium wydobywcze złota było silne, ale za kulisami narastały kłopoty. Gdy napięcia eksplodowały w Paradise Hill, fundamenty rodziny pękły w sposób, którego nikt się nie spodziewał. Czy to może być ostatnia kropla, która sprawiła, że Minnie odeszła na dobre? Obejrzyj. Ponieważ prawda stojąca za ich rozwodem jest tak wielka, że nawet Parker Schnabel musiał wkroczyć do akcji. Upadek Imperium Złota. Paradise Hill zawsze było środowiskiem o wysokiej presji, ale tym razem sprawy wymknęły się spod kontroli. Tony Beets, niekwestionowany król trudnej miłości, oczekiwał perfekcji, ale zamiast tego dostał chaos. Jego trzydziestoletni sprzęt górniczy, bestia, która mogła przetworzyć setki jardów ziemi na godzinę, miał być ich przepustką do złota. Jedyny problem? Stał tam bezużytecznie przez miesiące. A gdy Kevin odszedł, Minnie i Mike musieli stanąć i naprawić bałagan. Łatwo, prawda? Nie z Tonym depczącym im po piętach. Zanim przejdziemy do szczegółów. Jedno jest pewne. To było coś więcej niż tylko zepsuta maszyna. A to, co wydarzyło się później, zmieniło wszystko dla rodziny Beets w sposób, którego nikt się nie spodziewał. Plan był prosty. Na papierze. Nie wiem, jaki jest plan Toniego, ale się spieszy. Chcę zacząć przegrywać i myślę, że T-Beetsowi zaczyna się podobać, że musimy zacząć zdobywać złoto. Przesuń czterdziestotonową maszynę, zmień położenie platformy i ustaw wszystko z powrotem. Ale proste plany nie działają, gdy komunikacja jest katastrofą. Zamiast jasnych instrukcji, Minnie i Mike otrzymali tylko mieszankę frustracji i nieprzemyślanych rozkazów, które nie miały sensu. Jeden zły ruch po drugim zamienił trudną pracę w niemożliwą. Cała rzecz rozegrała się jak kiepski reality show. Z tą różnicą, że to było prawdziwe i było kompletną katastrofą. Jeśli jest coś, z czego znany jest pewien górnik, to jest to jego praktyczne podejście do górnictwa. Niektórzy nazywają to twardą miłością, inni wręcz zastraszaniem. Tak czy inaczej, było to widoczne. Gdy operacja rozpadła się na oczach wszystkich, Minnie utknęła w samym środku chaosu. Próbował nadać temu wszystkiemu sens, ale z każdą nieudaną próbą jego cierpliwość malała. A gdy tracił cierpliwość, sprawy szybko robiły się brzydkie. Wykrzykiwał rozkazy, które nie miały sensu, pozostawiając swoją załogę w rozpaczy, próbującą zrozumieć, czego on właściwie chce. Gdy nie poruszali się wystarczająco szybko, naciskał mocniej. Resultat? Miejsce pracy pełne zamętu, frustracji i rosnącej urazy. Było jasne, że Minnie ma problemy, ale zamiast wsparcia, wszystko, co dostała, to więcej presji. Z każdym błędem boleśnie dawał do zrozumienia, że porażka nie wchodzi w grę, nawet gdy to on sam ich do tego przygotowywał.
W pewnym momencie każdy ma swoją granicę i Minnie w końcu ją osiągnęła. Kiedy obróciła koparkę w złym kierunku, reakcja była natychmiastowa. Frustracji w jego głosie nie dało się nie zauważyć i przez chwilę wydawało się, że nawet on zdał sobie sprawę, że posunął się za daleko. Ale wtedy szkody już zostały wyrządzone. Minnie skończył grać w tę grę. Stres, krzyki, niemożliwe oczekiwania. To było za dużo. Imperium górnictwa złota, które definiowało jej życie, nie było już tego warte. Kiedy praca została w końcu ukończona, nikt nie świętował. Niegdyś niepowstrzymana operacja Beets zamieniła się w miejsce pełne wyczerpania, rozczarowania i zerwanych relacji. Minnie spędziła lata, próbując udowodnić swoją wartość w branży, która nigdy nie dopuszczała błędów. Hey, Monica. Co masz? Jesteś na tak? Tak. Przenośnik odpadów zdecydował, że będzie dymił. Tak. Więc zorientowaliście się, co do cholery jest z nim nie tak. I teraz w końcu zobaczyła prawdę. Żadna ilość złota nie była warta takiego poziomu nieszczęścia. Rodzina Beetsów zbudowała swój sukces na twardości. Ale jakim kosztem? Jego styl przywództwa mógł przynosić rezultaty w przeszłości, ale stawało się boleśnie jasne, że jego sposób zarządzania odstraszał ludzi. Minnie była sercem operacji od lat, ale nawet ona nie mogła tego znieść. A jeśli była gotowa odejść, co to mówiło o przyszłości Imperium Beets? Napięcie nie dotyczyło tylko jego i Minnie. Cała ekipa była na krawędzi. Z każdą nieudaną próbą naprawy sprzętu frustracja tylko rosła. Chciał wyników, ale nie chciał zmienić swojego podejścia. A gdy zawodzi przywództwo, wszystko się rozpada. Prawda jest taka, że odejście Minnie nie było tylko kwestią jednego złego sezonu. Chodziło o lata złego zarządzania, nierealistyczne oczekiwania i toksyczne środowisko pracy, które w końcu osiągnęły punkt krytyczny. Nazwa Beets była potęgą w górnictwie złota przez dziesięciolecia. Ale czy to jest moment, w którym wszystko się zawali? Minnie była jedną z niewielu osób, które potrafiły utrzymać wszystko w ryzach, a teraz jej nie ma. Bez niej co zostanie? Może i jest twardy, ale nawet on nie może kopać sam. A jeśli on odmówi zmiany, ile czasu minie, zanim wszyscy inni pójdą za Minnie i wyjdą? Decyzja Minnie, by odejść, zmieniła wszystko. Ale bez niej Tony i jego ekipa musieli wymyślić, jak utrzymać wszystko w ruchu, zanim wszystko się zawali. Sezon na skraju ruiny. Tony może mieć umiejętności. Jason. Ale przywództwo? To już inna historia. Jego załoga wisi na włosku i jeśli szybko nie ogarnie sytuacji, zatoną szybciej niż zepsuta pogłębiarka. Żenujący moment Minnie był wystarczająco zły, ale może to był policzek, którego wszyscy potrzebowali. Czasu im brakuje, cierpliwości im brakuje, a jeśli nie uda im się zebrać do kupy, nie zostanie im wiele sezonu do uratowania. Wszystkie oczy zwrócone są teraz na Paradise Hill. Albo podniosą się z bałaganu, albo zobaczą, jak wszystko rozpada się pod ciężarem ich własnych błędów.
Presja rośnie. I nie dotyczy to tylko ich. Wydobycie złota nigdy nie polega tylko na kopaniu ziemi. Chodzi o walkę ze wszystkim, co stanie na drodze. Od zepsutego sprzętu po zamarznięte krajobrazy, każda uncja złota ma swoją cenę. Gold Rush rzuca widzów prosto w burzę, pokazując determinację, ryzyko i bolesne wygrane i przegrane, które wiążą się z pogonią za skarbem na wolności. Nie chodzi tylko o to, kto się wzbogaci, ale o to, kto przetrwa chaos, aby kontynuować wydobycie kolejnego dnia. Pierwszy sezon był kompletną katastrofą, ale miał akurat tyle złota, by podtrzymać marzenie przy życiu. Załoga Hoffman, nieświadoma, ale zdeterminowana, zebrała razem nieco poniżej piętnastu uncji. To nie było zwycięstwo, ale przygotowało grunt pod to, co miało stać się nieustanną harówką przeciwko naturze, pechowi i ich własnym błędom. Nie byli jeszcze poszukiwaczami złota, byli po prostu wystarczająco uparci, by próbować dalej. I ta upartość przerodziła się w coś o wiele większego, gdy sezony się toczyły. W drugim sezonie sprawy zaczęły robić się poważne. Pojawia się Parker Schnabel, nastolatek z większą motywacją niż większość dorosłych mężczyzn. Przejmując wielką kopalnię samorodków swojego dziadka, zignorował wszystkie przeciwności i wyciągnął trzydzieści cztery uncje. Nieźle jak na dzieciaka. Tymczasem chłopcy z Dakoty, Fred i Dustin Hurt, zdołali złowić osiemdziesiąt uncji, a ekipa Hoffmanów zwiększyła swój wynik do dziewięćdziesięciu trzech uncji. Jeszcze nie byli bogaci, ale coś się zmieniło. Marzenie przerodziło się w prawdziwą rywalizację. Każdy gram złota miał znaczenie i zaczęli odkrywać, jak zdobyć go więcej. Potem nadszedł trzeci sezon i liczby eksplodowały. Hoffmanowie przeszli od ledwo przeżywających do wydobycia oszałamiających osiemset uncji. Parker, wciąż się uczący, ale szybko nadrabiający zaległości, wyciągnął prawie dwieście, a chłopaki z Dakoty wydobyli ponad sto sześćdziesiąt. To już nie była tylko grupa walecznych facetów liczących na szczęście. Te ekipy zamieniały się w prawdziwych górników. Praca się opłacała, ale doświadczenie też. A gdy uncje się piętrzyły, rosły też rywalizacje. W czwartym sezonie Parker wykonał swój największy ruch. Wydzierżawiając grunt w Scribner Creek, postawił wszystko na jedną kartę i zadziałało. Odszedł z ponad tysiąc uncjami, udowadniając, że nie był tylko dzieciakiem bawiącym się w błocie. Tymczasem Hoffmanowie wciąż walczyli o utrzymanie przewagi. Ale skupienie Parkera i jego rosnące doświadczenie stawały się niemożliwe do zignorowania. Był młody, ale niebezpieczny, ponieważ w przeciwieństwie do innych uczył się szybciej niż ktokolwiek inny. W piątym sezonie Parker był już w pełni rozwinięty. Jego zespół wyciągnął oszałamiające dwa tysiące pięćset uncji, warte blisko trzy miliony dolarów. Hoffmanowie nie byli daleko w tyle z ponad tysiąc trzysta uncjami, ale było jasne, że sukces w górnictwie nie polegał już tylko na wysiłku. Chodziło o to, kto potrafił się dostosować, zaplanować i wyprzedzić katastrofę o trzy kroki. Stawki nie były tylko wysokie. Zmieniały życie.
Nie ma w tym złota. Marnujemy mnóstwo czasu, ale to po prostu zupełnie inny grunt niż ten, który wydobywaliśmy. W tym roku, Wiz, zwiększamy wydatki na zupełnie nowy poziom. Więc teraz jest duża presja na przychody. Nie mieliśmy takiego ciśnienia od jakiegoś czasu, ale z dwoma działającymi zakładami, Wiz, mamy szansę. Szósty sezon podkręcił jeszcze bardziej temperaturę. Parker rozbił oczekiwania, zbierając ponad trzysta trzysta uncji. Hoffmanowie, nie chcąc ustąpić, sami przekroczyli trzy tysiące uncji, ale nie chodziło tylko o nich. Jeden górnik, szorstki, bezkompromisowy potentat, rzucił krzywą piłkę do miksu, reanimując starą pogłębiarkę. Większość uważała, że to błąd, ale kiedy odszedł z ponad siedemset uncjami, stało się jasne, że właśnie przepisał zasady. Górnictwo nie było już tylko kwestią brutalnej siły. Chodziło o strategię. Potem nadszedł sezon siódmy i Parker stanął przed największym jak dotąd testem. Jego dziadek, człowiek, który zainspirował go do wydobycia, zmarł. Ale zamiast załamać się pod presją, Parker podwoił wysiłki, kopiąc mocniej niż kiedykolwiek. Zakończył sezon z oszałamiającymi czterysta trzysta uncjami, wartymi ponad pięć milionów dolarów. Nie chodziło już tylko o złoto. Chodziło o udowodnienie czegoś sobie, swojej rodzinie i każdej osobie, która kiedykolwiek w niego wątpiła. Teraz nie był już tylko kolejnym górnikiem. Był górnikiem, którego trzeba pokonać. W ósmym sezonie stawki stały się jeszcze bardziej szalone. Ekipa Hoffmana wydobyła ponad tysiąc sześćset uncji w Colorado, zarabiając blisko dwa miliony dolarów. Parker, oczywiście, musiał przebić wszystkich. Jego łączna ilość gwałtownie wzrosła do sześciuset dwudziestu uncji w Yukonie, dodając mu ponad siedem milionów dolarów. A ten sam górnik, trzymając się swojej operacji pogłębiania, nadal zdołał wydobyć ponad trzy tysiące sześćset uncji. To nie były po prostu duże liczby. To były liczby, które zamieniały pełnych nadziei górników w legendy. Wydobycie złota nigdy nie polegało tylko na kopaniu. Polegało na podejmowaniu dużego ryzyka. Od nowicjusza do władcy pól złota. Parker Schnabel nie jest po prostu jakimś szczęściarzem, który odniósł wielki sukces. W dziewiątym sezonie pobił już rekordy, wydobywając ponad siedemset czterysta uncji złota wartego prawie dziewięć milionów dolarów. To nie było jakieś nocne zwycięstwo ani przypadek. To była czysta strategia. Zimna kalkulacja i czysta siła woli. Każdy ruch, każda decyzja były hazardem o stawkach wyższych, niż większość mogła udźwignąć, a mimo to Parker rozkwitał w chaosie. Sezon den, jeszcze większe zbiory złota, jeszcze większe bóle głowy. Górnictwo nie polega tylko na machaniu kilofem. To niekończąca się walka z prawem, ziemią i szczęściem. Przepisy, zwłaszcza dotyczące praw wodnych, wciąż próbowały je zamknąć. Nie miało znaczenia, ile złota wykopali, jeśli nie mogli uzyskać pozwoleń na kontynuowanie działalności.
Parker. Tony Beets i Rick Ness nie musieli walczyć tylko z brudem. Musieli przechytrzyć biurokratów za pomocą szpilek potężniejszych niż jakakolwiek wiertarka. A nawet gdy wygrywali, biznes złota wciąż był brutalną, bezlitosną grą. Parker nie był zadowolony z pozostania w jednym miejscu. Dzięki szlakowi Parkera stał się globalny. Wygląda na to, że jest tu całkiem sporo potencjału na inwestycje. Na tym terenie jest wiele strumieni, gdzie przez dziewięćdziesiąt procent czasu znajduje się złoto. Jeśli wynik testu wyniesie dokładnie dwa gramy na tonę, to są setki tysięcy uncji. Poszukiwanie złota w jednych z najsurowszych miejsc na ziemi. Od przesiąkniętych potem dżungli Gujany po mroźne piekło Papui Nowej Gwinei nieustannie udowadniał, dlaczego jest na szczycie. Górnictwo tutaj nie było tylko kwestią umiejętności. To było przetrwanie, a nie każdy mógł sobie z tym poradzić. Ale Parker? On nie tylko przetrwał, rozkwitł, pokazując światu, że złoto jest warte bólu, wyczerpania i ryzyka. Ale złoto nie było jedyną rzeczą wychodzącą z ziemi. W tej ziemi była zakopana historia, a zespół Parkera udowodnił to, odkopując starożytne kły mamuta. Znalezienie zamrożonego kawałka przeszłości podczas poszukiwań bogactw było kolejnym przypomnieniem, że czasami najcenniejsze odkrycia to nie te, które czynią cię bogatym. Mimo to dla Parkera i jego zespołu każde wiadro ziemi było hazardem i nie zamierzali pozwolić, aby historia ich spowolniła. A potem jest Tony Beets. Nie słyszysz o górnictwie bez usłyszenia jego nazwiska. To człowiek, który zaryzykował na pogłębiarkach ruch tak szalony, że większość ludzi myślała, że pogrążył swoją karierę. Ale Tony? On zamienił go w bestię wydobywającą złoto, udowadniając, że podejmowanie ryzyka może się opłacić w sposób, którego nikt się nie spodziewał. Jego pragmatyczne podejście, jego odmowa grania według czyichś zasad, to powody, dla których stał się legendą w grze o złoto. Prawdziwa prawda o wydobyciu złota jest brutalna. Cena złota zmienia się bez ostrzeżenia. Sprzęt rozpada się w najgorszych momentach i nigdy nie ma chwili na oddech. Każdego sezonu Parker dokonywał wyboru. Sprzedaj wcześnie i zabezpiecz swoje fundusze lub zaryzykuj, że ceny wzrosną. Nie chodziło tylko o górnictwo. To były finanse o wysokich stawkach połączone z ciężką pracą. I za każdym razem Parker grał w tę grę jak mistrz, upewniając się, że jego operacje nigdy nie stanęły w miejscu. Ale nie udawajmy, że chodzi tylko o złoto. Gold Rush działa, ponieważ chodzi o ludzi, walkę, walkę o przekształcenie marzeń w rzeczywistość. Ewolucja Parkera od nastoletniego nowicjusza do potęgi górniczej nie była tylko inspirująca. Była dowodem na to, że sama siła woli może zamienić ziemię w miliony.
Droga Tony'ego od farmy mleczarskiej w Holandii do władania polami złota na Yukonie była dowodem na to, że nigdy nie zadowalał się niczym gorszym. Nie kopali tylko złota. Udowodnili, że w tej grze przetrwają tylko najtwardsi. Gold Rush nie osładza walki. Maszyny się psują. Pogoda niszczy postęp. Wybuchają nastroje. Jednak załogi naciskają, ponieważ każda zmarnowana sekunda to kolejna szansa na wyślizgnięcie się złota. Brutalna rzeczywistość jest prosta. Kolejne wielkie odkrycie może być tuż pod powierzchnią. A tylko ci, którzy będą chcieli kopać dalej, je zobaczą. Tony Beets nie tylko ciężko pracował, aby przetrwać w górnictwie. Zbudował coś wielkiego, ale cena sukcesu była wyższa, niż ktokolwiek się spodziewał. Człowiek, który nie chciał się poddać. Tony Beets nigdy nie miał łatwo, ale na pewno nie spodziewał się, że będzie inaczej. Klondike nie było dla słabych, a jeśli nie mogłeś znieść zimna, wyczerpującej pracy lub niekończących się niepowodzeń, nie miałeś prawa tam być. Ale Tony, on tam rozkwitał. Nie był po prostu kolejnym górnikiem próbującym szczęścia. Był zdeterminowany, żeby to zrobić, bez względu na to, ile potu to będzie kosztowało. I zrobił to, wspinając się od zdeterminowanego pracownika do jednego z największych nazwisk w branży. Ale bądźmy szczerzy, nie zrobił tego, grając miło. Miał opinię twardziela, który zmuszał załogę do granic możliwości i wymagał etyki pracy, której większość ludzi nie była w stanie udźwignąć. Niektórzy nazywali go bezwzględnym, inni po prostu inteligentnym. Czy wiesz, ile będzie kosztować przeniesienie kaczki? Zamierzam to naprawić. Wow, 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 wow. Wyrzuć to, zrób drogę, a potem zobaczymy, co z tego wyjdzie. Brzmi jak plan. Już same jego metody zatrudniania wyróżniały go. Dawał szansę miejscowym dzieciakom. Jason, ale tylko tym, które nadążały. Nie było miejsca na narzekaczy. Jeśli chciałeś się dostać, musiałeś udowadniać swoją wartość każdego dnia. Szacunek nie był dany, był zasłużony. To było przekonanie Tony'ego i towarzyszyło mu przez całą karierę. Kiedy trafił do telewizji, był już legendą w świecie górnictwa. Gold Rush na Discovery Channel przedstawił go w drugim sezonie. A on nie tylko wtopił się w tło. Tony Beets przejął stery. Jego pragmatyczne podejście i głęboka wiedza górnicza sprawiały, że nie można go było ignorować. Nie robił show przed kamerami. Two, co widziałeś? Było dokładnie tym, co dostałeś. I to sprawiało, że ludzie go szanowali, nawet jeśli nie zawsze go lubili. Za twardą powłoką kryła się jednak druga strona jego osobowości, jego rodzina. On i jego żona Minnie zbudowali coś silniejszego niż tylko imperium górnicze. Nie tylko wspierała go z boku, ale też dbała o to, aby ich biznes nie rozpadł się finansowo.
Podczas gdy Tony skupiał się na ziemi, Minnie upewniła się, że każdy dolar został rozliczony i razem wychowali czwórkę dzieci. Kevina, Monica, Mika i Beyoncé. Ale życie nie polegało tylko na zdobywaniu złota. Na początku lat dziewięćdziesiątych tragedia mocno dotknęła rodzinę Beets. Ich córka, Jasmine, zmarła, mając zaledwie dwa miesiące. Żadna siła nie mogła ukoić tego bólu. Ale zamiast pozwolić mu się złamać, wspierali się nawzajem i kontynuowali. Górnictwo było dla nich czymś więcej niż tylko pracą. Stało się to ich sposobem na życie, ich spuścizną. Kevin i Minnie nie tylko patrzyli z boku. Wkroczyli, nauczyli się fachu i udowodnili, że nazwa Beets będzie kontynuowana w świecie górnictwa. Porozmawiajmy teraz o nie najlepszych momentach, bo Tony Beets nie jest święty. W dwa tysiące czternastym roku wpakował się w kłopoty przez incydent z benzyną, stawem pogłębiarskim i całym mnóstwem ognia. Przepisy ochrony środowiska nie przyjęły tego łaskawie i skończyło się na karze grzywny. To nie był jego najlepszy moment. Ale czy pozwolił, by to go spowolniło? Nie ma szans. Jeśli już, to tylko wzmocniło to to, co ludzie już o nim wiedzieli. Nie postępował zgodnie z zasadami i nie zamierzał zaczynać teraz. Tony nie bał się podejmować ryzyka. Nawet gdy ludzie myśleli, że jest kompletnie szalony. Jedno z jego największych ryzyk? Pogłębiarki. Te ogromne, przestarzałe maszyny zbierały kurz, od dawna uważane za bezużyteczne w nowoczesnym górnictwie. Ale Tony nie uważał ich za śmieci. Widział okazję. Podczas gdy wszyscy inni trzymali się nowszych metod. On poświęcił swój czas i pieniądze na przywrócenie starych metod. Ludzie myśleli, że jest szalony. Okazało się, że wyprzedzał grę. Inwestycja się opłaciła, udowadniając, że czasami trzymanie się tego, co działa, jest lepsze od pogoni za kolejną wielką rzeczą. Ale górnictwo nie było jedyną rzeczą, która utrzymywała Toniego w centrum uwagi. Jego historia nie dotyczyła tylko wykopywania złota. Dotyczyła determinacji. Determinacji. Odmowy poddania się. Nawet gdy każdy znak mówił mu, żeby przestał. Nie pochodził z bogatej rodziny. Nie miał łatwego życia. Wszystko, co miał, zbudował od podstaw. Od pracowitego dzieciaka w Holandii do jednego z najsłynniejszych górników Kanady. Tony Beets nigdy się nie wycofał. I nie zapominajmy, że jego dziedzictwo nie dotyczy tylko jego. Dotyczy następnego pokolenia. Kevin i Minnie stanęli na wysokości zadania, udowadniając, że górnictwo jest w ich krwi. Stali u boku Tony'ego, ucząc się każdego triku fachu, występując w Gold Rush i pokazując światu, że nazwa Beets nigdzie się nie wybiera. Ale to nie znaczy, że wszystko szło gładko.
Rodzina Beetsów zmierzyła się z wieloma problemami. Od osobistych strat, przez problemy prawne, po trudną rzeczywistość branży górniczej. Praca nie staje się łatwiejsza, a ryzyko nie maleje. A mimo to oni wciąż idą naprzód, udowadniając raz po raz, że są stworzeni do takiego życia. Czy ten rozwód naprawdę dotyczył problemów biznesowych, czy też jest coś głębszego? Coś, czego Tony i Minnie nie chcą, aby świat się dowiedział? Niektórzy mówią, że trwało to latami, podczas gdy inni uważają, że jeden wybuchowy moment rozdarł wszystko. Co twoim zdaniem naprawdę wydarzyło się za kulisami rodzinnego imperium Beets? Daj nam znać w komentarzach i nie zapomnij polubić i zasubskrybować, aby otrzymywać więcej.